Ty, co to jest za projektor?
To jest laser.
To nie laser, tylko niwelator.
Ty, prezes, a do czego to służy?
Jak to do czego? Strop będziemy zaraz niwelować.
A może byś wytłumaczył, jak to działa? Skąd ja mam wiedzieć, jak tego się używa?
Jak to działa? Proste. Włączasz i działa.
Ale chodzi mi o to, jak ten strop zniwelować.
To proste. Zaraz ci wszystko wytłumaczę. Chodź. Strop mamy na wysokości dwa siedemdziesiąt, czyli dwa siedemdziesiąt. dwa metry siedemdziesiąt centymetrów, tak? I teraz tak. Grubość stropu będziemy go niwelować od dołu, to jest tak. Jeden dźwigar dwadzieścia centymetrów, drugi dźwigar, drugie dwadzieścia centymetrów i sklejka na górze dwa centymetry. Czyli razem ile?
Co ty pierdolisz?
Nie co ty pierdolisz, tylko ile się pytam.
Eee, czterdzieści dwa.
Czyli zapisujemy zero przecinek czterdzieści dwa i odejmujemy. Który jest chętny do rozwiązania tego równania?
No jak to ile? dwa dwadzieścia osiem to są podstawy, w podstawówce tego uczą.
To zapisujemy dwa dwadzieścia osiem. To jest nasz wynik, tak? Czyli to jest spód dolnego dźwigara stropu.
A na co mi ten wymiar potrzebny?
No jak to na co? Do dalszych obliczeń. Zobacz. To jest nasz poziom, czyli poziom posadzki jest metr poniżej tego punktu. Tak?
No nie wiem, ja się na tym nie znam.
No to nie masz innego wyjścia, tylko musisz mi zaufać, że tak jest.
Dobra, niech ci będzie, tłumacz dalej.
Czyli teraz od tych dwóch metrów dwudziestu ośmiu centymetrów musimy jeszcze odjąć jeden metr, tak?
Nie wiem, omijałem lekcje z matematyki, wolę programy humanistyczne.
Dobra, nieważne. dwa dwadzieścia osiem odjąć jeden metr, to ile wychodzi? sto dwadzieścia osiem.
sto dwadzieścia osiem.
No, w końcu zaczynacie myśleć. No i teraz przechodzimy dalej.
To jeszcze nie koniec, ile to jeszcze będzie trwało?
Ostatni krok nas dzieli od niwelowania. To bardzo proste. Patrz teraz. Te sto dwadzieścia osiem centymetrów, które ci zostało, zaznaczasz sobie na łacie. Zobacz, sto dwadzieścia osiem centymetrów. Cyk. Uwierz mi, że jest tutaj zaznaczone sto dwadzieścia osiem. Hop. Przykładamy niwelator do tej kreseczki. Zobacz, ten punkt. Ten punkt musi się zgrywać z tym punktem idealnie, tak? Powiedzmy, że tak jest. Włączamy łatę. Uwaga. Czujesz to?
Zobacz. I to jest nasz poziom stropu. I teraz zobacz. Idziesz sobie przy każdym jednym stempelku, przykładasz i regulujesz nakrętką. I to wszystko.
To ch**ście budowlaniec, bo prawdziwy budowlaniec by to na szlauwagę zrobił, a nie na jakieś elektryczne dziadostwo.
Dzieciaku, szlauwagi to się używało, jak jeszcze ciebie na świecie nie było. Trzeba iść z postępem czasu.
Tak? A mówię, że nie masz kasy, to zrób mi przelew.
Mi też możesz.
No na pewno!